Moi drodzy, chciałem Was zaprosić na Rodzinny Dzień Dziecka w Balinie, który odbędzie się w tą niedzielę, 4 czerwca, od godziny 15. Jest to Dzień Dziecka finansowany z Funduszu Sołeckiego. Gmina zleciła wykonanie firmie Katerian. Będą animacje dla dzieci, dmuchańce, wata cukrowa, popcorn, muzyka i poczęstunek. Poza tym robimy konkurs piosenki dziecięcej. Dzieci, które zgłoszą się bądź będą miały taką ochotę zaśpiewać na scenie, będą mogły wygrać nagrody. Impreza jest pod patronatem honorowym marszałka województwa małopolskiego, pana Witolda Kozłowskiego. I tutaj będziemy mieli jakieś nagrody dla dzieci na konkurs. Poza tym robimy drugie amatorskie zawody w siłowaniu na rękę. Przyjedzie do nas pan Adrian Zgórzyński, jako już mistrz świata aktualny. I będziemy siłować się na rękę. Do wygrania jest 1000 zł i puchar. Dodatkowo każdy będzie mógł sprawdzić swoją siłę za pomocą urządzenia firmy Omega. I tutaj wyłonimy najsilniejszą baliniankę i najsilniejszego baliniaka. Także myślę, że będzie dobra zabawa i fajna atmosfera. Także serdecznie Was zapraszam. Bawmy się i cieszmy się z życia. To tyle.